Witajcie na kanale Łowcy Chin kropka p l. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej jednemu z bardziej popularnych projektorów na rynku, a mianowicie Ultimea Apollo P czterdzieści. Zapraszam do oglądania. Projektor przybywa w solidnie wykonanym kartonie, zabezpieczonym tak, aby wszystko dotarło do nas w nienaruszonym stanie. Grafiki i specyfikacje na zewnątrz opakowania już na wstępie dają nam obiecujący wgląd w możliwości urządzenia. W pudełku z akcesoriami znajdziemy instrukcję obsługi, która zawiera wszelkie niezbędne informacje dotyczące instalacji, konfiguracji oraz użytkowania. Kabel zasilający, pilot zdalnego sterowania wydaje się solidny i ergonomicznie zaprojektowany. Wymaga dwóch baterii typu A A A. Śrubka do regulacji wysokości to mały, ale ważny element, który pozwala na precyzyjne dostosowanie kąta projekcji. Śrubka jest łatwa w montażu i regulacji. W zestawie znajduje się także kabel A V, który pozwoli na połączenie z urządzeniami posiadającymi starsze typy wyjść. Kabel H D M I, karta do przedłużenia gwarancji o rok. Jest to miły dodatek dla tych, którzy planują dłuższe korzystanie z projektora i chcą się zabezpieczyć na wypadek ewentualnych awarii. Ściereczka z mikrofibry. Ostatni element zestawu, który z pewnością przyda się do utrzymania czystości obiektywu oraz innych części projektora. Chciałbym podkreślić, że w mojej recenzji nie dysponuję specjalistycznym sprzętem do dokładnego zmierzenia parametrów, takich jak jasność czy kontrast projektora. Z tego powodu moje spostrzeżenia opieram przede wszystkim na osobistych odczuciach z używania tego urządzenia. Podczas testowania projektora jego rozdzielczość Full H D zapewniała ostry i czysty obraz, co znacząco poprawiało jakość oglądanych filmów. Szczegóły takie jak tekstury skóry czy drobne elementy w tle były wyraźne i łatwe do odczytania, co zdecydowanie zwiększało imersję podczas seansów filmowych. Mimo że jasność na poziomie siedmiuset ANSI lumenów umożliwiała stosunkowo dobre warunki oglądania w dobrze oświetlonym pokoju, to najlepsze wrażenia osiągałem w zaciemnionych pomieszczeniach, gdzie obraz wydawał się znacznie bardziej intensywny i dynamiczny. W jaśniejszych warunkach obraz mógł wydawać się nieco wyblakły, co jest typową cechą projektorów o tej jasności. Wysoki współczynnik kontrastu dwunastu tysięcy do jednego pozwalał na uzyskanie głębokich czerni i jasnych bieli, co znacząco wpływało na jakość obrazu, szczególnie w scenach z dużym zróżnicowaniem jasności. Detale w ciemnych obszarach były lepiej widoczne, co sprawiało, że projektor doskonale radził sobie z filmami i grami zawierającymi intensywne sceny nocne.
Technologia wyświetlania L C D, wspomagana przez oświetlenie L E D, zapewniała dobre odwzorowanie kolorów i ostrość obrazu. Dzięki niższemu zużyciu energii i dłuższej żywotności projektor był zarówno ekonomiczny, jak i ekologiczny. Oświetlenie L E D gwarantowało równomierny rozkład światła na ekranie, eliminując problem gorących punktów. Należy jednak pamiętać, że nagranie wideo prezentowane w tej recenzji jest rejestrowane za pomocą telefonu, co może nie oddać w pełni jakości obrazu widzianego na żywo. Niektóre sceny mogą wydawać się przejaśnione lub zbyt ciemne w porównaniu do rzeczywistości, gdzie obraz jest zdecydowanie lepszy. Projektor wyposażony jest w zaawansowane funkcje, które znacząco ułatwiają jego użytkowanie w różnorodnych środowiskach. Autofokus automatycznie dostosowuje ostrość, co jest kluczowe, gdy projektor jest często przemieszczany między różnymi pomieszczeniami lub ustawieniami. Dzięki tej funkcji obraz jest zawsze ostry, bez konieczności ręcznego regulowania fokusu, co jest szczególnie przydatne w dynamicznych środowiskach, takich jak szkoły czy biura. Korekta Keystone, czyli cyfrowa korekcja trapezu, pozwala na eliminację zniekształceń obrazu, które mogą wystąpić, gdy projektor jest ustawiony pod kątem względem ekranu. Ta funkcja automatycznie dostosowuje obraz, aby był idealnie prostokątny, co jest nieocenione podczas instalacji w miejscach, gdzie idealne umiejscowienie projektora nie jest możliwe. Co więcej, przy każdym uruchomieniu projektora zarówno korekcja trapezu, jak i autofokus są uruchamiane automatycznie, co zapewnia idealne ustawienia obrazu z minimalnym wysiłkiem użytkownika. Wspomniane funkcje autofokusu można łatwo kontrolować za pomocą dołączonego pilota zdalnego sterowania. Umożliwia on szybkie włączanie i wyłączanie autofokusu oraz ręczne dostosowywanie, jeżeli użytkownik chce mieć nad tym pełną kontrolę. To dodaje elastyczności w adaptacji projektora do specyficznych potrzeb prezentacji czy rozrywki. Oglądanie filmów, granie w gry lub przeprowadzanie prezentacji na ekranie o przekątnej do stu pięćdziesięciu cali to możliwość, która staje się rzeczywistością z projektorem Ultimea Apollo P czterdzieści. Osobiście uzyskałem około stu dwudziestu cali i obraz był niezwykle wyraźny. Dzięki temu projektor zachowuje wysoką jakość obrazu, nawet na dużym formacie, utrzymując ostrość i głębię kolorów. To sprawia, że każda scena jest bardziej immersyjna, a widzowie mogą cieszyć się bogactwem detali, które często umykają na mniejszych ekranach. Jedną z unikalnych cech projektora Apollo P czterdzieści jest inteligentne wykrywanie obiektów znajdujących się na drodze projekcji. Gdy system wykryje, że jakiś przedmiot blokuje część obrazu, automatycznie dostosowuje rozmiar projekcji tak, aby obraz był w pełni widoczny. Projektor Ultimea Apollo P czterdzieści wyposażony jest w własną nakładkę systemową opartą na Androidzie, która oferuje szereg funkcji, ale z pewnymi ograniczeniami, szczególnie jeśli chodzi o odtwarzanie multimediów. Choć system jest intuicyjny w obsłudze, warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych aspektów użytkowania i konfiguracji, możliwości i ograniczenia systemu, brak natywnego wsparcia dla aplikacji streamingowych. Wbudowany system operacyjny nie oferuje natywnej obsługi popularnych aplikacji streamingowych takich jak Netflix czy YouTube. Aby cieszyć się treściami z tych serwisów, najlepszym rozwiązaniem jest podłączenie zewnętrznego urządzenia, takiego jak T V Box lub laptop, za pomocą kabla H D M I. Ograniczone wsparcie dla formatów audio. Projektor nie obsługuje większości formatów audio podczas odtwarzania z dysku zewnętrznego, co może ograniczać jego użyteczność jako samodzielnego odtwarzacza multimediów. Projektor posiada szeroki zakres portów, w tym dwa wejścia U S B do podłączenia dysków zewnętrznych lub innych urządzeń pamięci masowej, H D M I, główne złącze do podłączenia komputerów, konsol gier czy T V boxów, A V. Dla starszego sprzętu audio-wideo, Audio Out umożliwia podłączenie zewnętrznych systemów dźwiękowych. Projektor obsługuje technologię mirroringu ekranu, co pozwala na bezprzewodowe dzielenie się treściami z urządzeń mobilnych i komputerów. Testy pokazały około opóźnienie w przesyłaniu obrazu, co jest wystarczające do przeglądania internetu, ale może nie sprawdzić się w dynamicznych grach. File Manager. Dostęp do plików na podłączonych dyskach zewnętrznych. Bluetooth Speaker Mode. Funkcja, która pozwala wyłączyć ekran projektora i używać urządzenia jako samodzielnego głośnika Bluetooth. Aplikacja Atmosphere oferuje atmosferyczne obrazy i dźwięki, takie jak ognisko, deszcz czy zimowy pejzaż, które mogą służyć jako relaksacyjne tło w domu lub podczas pracy. Prezentacje i ustawienia systemowe, wbudowany program do prezentacji, pełna instrukcja obsługi dostępna z poziomu systemu oraz dostęp do ustawień sieciowych, Wi-Fi, Bluetooth, możliwość zmiany ustawień obrazu, w tym odwracanie, regulacja trapezowa, zoom oraz włączanie i wyłączanie autofokusu i korekcji trapezu. Projektor można dostosować również do różnych preferencji językowych, w tym na język polski. Podczas oglądania filmów projektor oferuje dodatkową elastyczność dzięki możliwości dostosowania ustawień obrazu w każdej chwili. Użytkownicy mogą zmieniać jasność, kontrast, saturację, ostrość, temperaturę kolorów oraz wybierać różne tryby obrazu, Picture Mode, co pozwala na optymalizację doświadczenia wizualnego zgodnie z indywidualnymi preferencjami oraz warunkami oglądania. Ta funkcjonalność zapewnia, że każdy widz może cieszyć się idealnie dostosowanym obrazem, niezależnie od treści, którą ogląda.
Projektor Ultimea Apollo P czterdzieści wyróżnia się nie tylko jakością obrazu i funkcjonalnością, ale również wyjątkowo cichą pracą. W przypadku wielu projektorów hałas generowany przez system chłodzenia może być uciążliwy, szczególnie w cichym otoczeniu, jak domowe kino. Apollo P czterdzieści operuje jednak na poziomie zaledwie czterdziestu pięciu decybeli, co jest wartością bardzo niską, jak na standardy projektorów. Dzięki temu użytkownicy mogą cieszyć się filmami czy grami, bez zakłóceń związanych z hałasem urządzenia. Dodatkowo głośniki wbudowane w projektor są zdolne do generowania poziomu głośności przekraczającego dziewięćdziesiąt decybeli na maksymalnych ustawieniach. To oznacza, że projektor może łatwo wypełnić dźwiękiem nawet większe pomieszczenia, dostarczając mocne i dynamiczne audio, które może równać się z tradycyjnymi systemami kina domowego. Wysoki poziom głośności nie wpływa negatywnie na jakość dźwięku, który pozostaje klarowny i bogaty w detale, nawet przy maksymalnym ustawieniu głośności. Apollo P czterdzieści wyposażony jest w zintegrowane głośniki D S P o mocy dwa razy pięć watów, które zapewniają zaskakująco dobre doświadczenia dźwiękowe, nawet dla wymagających użytkowników. Przy testowaniu jakości dźwięku, nawet na najniższym poziomie głośności, bas był wyraźnie słyszalny, co jest rzadkością w urządzeniach tego typu. Głośniki dostarczają czysty i wyraźny dźwięk, co dodatkowo wzbogaca wrażenia z oglądania filmów. Zresztą posłuchajcie sami, jak grają.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Is working.
Oh, go on.
Oh my God! Are you okay? Oops. Dang it. Rosemary, don't move. Is your back all right? You landed.
Hey, is she all right? What happened here?
Yeah, listen, you gotta get some decent chairs in here, man. What's this shit made out of, anyway?
Okay. Uh, steel?
Yeah?
Yeah.
Well, you should get it welded better in the corners.
Projektor Ultimea Apollo P czterdzieści oferuje znakomitą jakość obrazu Full H D i doskonałe funkcje, takie jak autofocus i korekcja Keystone, co czyni go wyjątkowo przyjaznym w codziennym użytkowaniu. Za kwotę około osiemset złotych ten projektor stanowi bardzo atrakcyjną ofertę dla osób poszukujących ekonomicznego rozwiązania do domowego kina. Jego zintegrowane głośniki D S P zapewniają solidną jakość dźwięku. Choć dla bardziej wymagających użytkowników dostępna jest opcja podłączenia zewnętrznego systemu audio. Mimo braku wsparcia dla aplikacji streamingowych, system oparty na Androidzie pozwala na łatwe podłączenie zewnętrznych urządzeń multimedialnych. Ultimea Apollo P czterdzieści jest idealnym wyborem dla każdego, kto szuka wysokiej jakości projekcji w przystępnej cenie. Link do projektora, gdzie znajdziecie kupon, znajdziecie w opisie pod filmem.